Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Witamy w Dąbkach, największej inwestycji Interferie S.A. Dąbki to wyjątkowe miejsce, zlokalizowane między morzem a jeziorem. Ciężko jest opowiadać o hotelarstwie w tych trudnych warunkach. Mamy COVID, zmagamy się z wszystkimi bolączkami, niedogodnościami, ale idziemy do przodu. Inwestycja jest prawie na ukończeniu. Za chwilę zaprosimy Państwa do krótkiej wycieczki po obiekcie. Opowiemy, co udało się zrobić, co jeszcze przed nami.
Dąbki to magiczne miejsce. To miejscowość zlokalizowana między morzem a jeziorem. To nieodkryty punkt na mapie Polski, do którego serdecznie zapraszamy. Nasza inwestycja jest już na ukończeniu i jesteśmy głęboko przekonani, że wybierzecie Państwo nasze miejsce jako miejsce odpoczynku, miejsce, w którym spędzicie wolny czas z rodzinami, z dziećmi. Dąbki to sanatorium dla dzieci, największe w Polsce. Oczywiście nie tylko do nich kierujemy naszą ofertę, bo nasza oferta jest dla dorosłych, jest dla seniorów, jest dla osób, które uwielbiają przyrodę, spokój, rehabilitację i spokojny wypoczynek.
Dąbki to przede wszystkim uzdrowisko. Jedno z najmłodszych uzdrowisk w Polsce. Czyste, bez przemysłu, bez rozbudowanej infrastruktury. Tutaj można przyjechać, wypocząć, znaleźć ciszę i relaks. A chyba o tym teraz wszyscy marzymy, o tym, żeby wyrwać się z czterech ścian, o tym, żeby poszukać tej ciszy i spokoju właśnie w przyrodzie, czystej, nieskazitelnej przyrodzie nad Bałtykiem. A jezioro, dodatkowe atrakcje, jakimi są ścieżki rowerowe, jakie są szlaki piesze, to wszystko sprawi, że w Dąbkach naprawdę można wypocząć. Kim jest nasz klient? Nasz klient to dziecko, naszym klientem jest również senior. Staramy się dopasować kompleksową tą ofertę do tego, aby wszyscy wypoczęli. Za moimi plecami znajduje się centralny punkt, czyli bawialnia. Tą ofertę podstawową kierujemy do dziecka. Tutaj wyznaczyliśmy tą przestrzeń, w którym dziecko ma się czuć komfortowo, ma się czuć bezpiecznie, ale ma się również przez zabawę rozwijać. Senior ma swoje potrzeby. Chce się spotkać wieczorem na dancingu, chce ze sobą porozmawiać, pospacerować. Samorząd lokalny przy naszym obiekcie buduje aktualnie ścieżkę taką wypoczynkową, uzdrowiskową. To również uzupełni całość tego kompleksu, który teraz budujemy dla Państwa.
Tworzymy dla Was wartość, wartość opartą nie tylko na naszym budynku, ale też na atrakcjach zlokalizowanych niedaleko Argentytu, bo tak nasz budynek się nazywa. Oczywiście za chwilę Państwo zobaczycie naszą kawiarnię, naszą restaurację, ale tu w tym miejscu też pragniemy powiedzieć, że będziecie mogli korzystać z bardzo nowoczesnej bazy zabiegowej, ze strefy saun, z basenu. Wszystko po to, aby wzmocnić swoje siły witalne też dzięki powietrzu. Wielu z nas zmaga się z chorobami albo jest już po przebytym COVID-zie i potrzebuje odpoczynku, ale przede wszystkim potrzebuje świeżego powietrza. Dąbki to miejsce, w którym mamy najczystsze powietrze. Jestem przekonana, że pobyt w naszym ośrodku z naszymi udogodnieniami, ale przede wszystkim czystym powietrzem doda Wam witalności, sił i poprawi dobrostan.
Nowoczesny Argentyt to również nowa definicja komfortu. Komfortem jest również dobre jedzenie, dobre, smaczne, świeże, zdrowe i takie, które pozwala znaleźć temu klientowi, który również ma swoje charakterystyczne potrzeby związane z dietami, związane z aktywnościami, które uprawia, znaleźć coś dla siebie. Taka kuchnia właśnie powstała w Argentycie i taką kuchnię będziemy chcieli dla Państwa serwować w nowej restauracji. Uzdrowisko to nie tylko lecznictwo, uzdrowisko to również miło spędzony czas, czas spędzony w kawiarni, kawiarni również wyjątkowo zlokalizowanej. 50 metrów stąd znajduje się jezioro, 50 metrów w tą stronę znajduje się morze. W naszej kawiarni będziemy chcieli serwować wyjątkową kawę z wyjątkowym deserem. O tym jeszcze Dzisiaj Wam nie opowiemy w szczegółach, ale będzie to dla Was na pewno niespodzianka. Jedno, co mogę powiedzieć, nasza kawa będzie najlepsza w promieniu 50, a może i 100 kilometrów nawet. Już w październiku tego roku przyjęliśmy pierwszych gości. Blisko 300 nowo wyremontowanych, urządzonych pokoi. Staraliśmy się przygotować do tego, aby pobyt był komfortowy, aby niczego Wam tutaj nie zabrakło. Liczymy na to, że stylistyka, którą wybraliśmy do realizacji tego projektu, przypadnie Wam do gustu. Czekamy na Was.